Kochani, na Cookidoo pojawiła się nowa aktualizacja, więc włączamy nasz sprzęt i spróbujemy go zaktualizować. Pamiętajcie, żeby aktualizację robić zawsze, jak ona się tylko pojawi. Jeśli nie możecie w danej chwili, to później w ustawieniach można wybrać wersję i aktualizację i pobrać aktualizację, na przykład wieczorkiem. My zrobimy to teraz. Poczekamy jeszcze chwilę. I zobaczcie, pojawia się komunikat. Aktualizacja oprogramowania. Dostępna jest nowa wersja oprogramowania Thermomix. Czy chcesz zainstalować aktualizację teraz? Aktualizacja. Pobieranie. Pozostało trzy minutki, dwie minutki. Za chwilę połączymy się ponownie. Pozostała jedna minuta. Następnie pojawi się komunikat. Nie odłączaj urządzenia przez dziesięć piętnaście minut. Później urządzenie się samo wyłączy i ponownie włączy. Pamiętajcie, zawsze możemy sprawdzić, czy mamy aktualne oprogramowanie. Jak to zrobić? W ustawieniach sprawdzamy wersję i aktualizację. Szukaj aktualizacji. Aktu- aktualizacja oprogramowania. Oprogramowanie jest aktualne. Jeśli w tym miejscu pojawi się jakaś aktualizacja, naciśnijcie pobierz. Zobaczmy, jakie zmiany przyniosła najnowsza aktualizacja. Z pewnością mamy scrollowanie, czyli przewijanie pionowe, dostępne na ekranie trybów. To jest pierwsza zmiana. Zmiana dotyczy również trybu mycie wstępne, gdzie mamy nowy podgląd i opcje trybów są od razu widoczne na ekranie. Po cieście uniwersalne, po tłuszczu i karmelu i po przypaleniu. Taka sama zmiana dotyczy również gotowania jajek, trybu gotowania jajek. Również wszystkie tryby dostępne są od razu na ekranie. I mamy tryb gotowania jajek bardzo miękkie, miękkie, średnie, średnio twarde, twarde. Fajne zmiany, kosmetyczne, ale jakże przydatne. Dajcie znać, czy Wam się również podobają. Dzięki, pa!